Ja, folk med vores talenter skulle nok klare sig.
Jak ktoś ma głowę na karku, to sobie poradzi.
Jeg vil gerne have den der fyldt op.
Do pełna.
Det kan jeg altså ikke lade sig gøre.
Nie mogę sprzedać mniej niż pięć litrów.
Jeg må ikke sælge under fem. Det går mig ondt at høre.
Co takiego?
Nu har jeg i så mange år været kunde hos jeres firma.
Jestem waszym wieloletnim klientem.
Jeg har sat stor pris på den ekstra acceleration, som skyldes tilsætningen af Optimal Plus.
Bardzo sobie cenię przyspieszenie, które samochód osiąga w wyniku dodania Optimy Plus do paliwa.
Jeg har glædet mig over den rene, naturvenlige udstødning for selv og taler den enestående økonomi, som stammer fra den geniale, samfundsnyttige tilsætning af Ekonomat.
Z zadowoleniem obserwuję przyjazną dla środowiska politykę firmy i wagę, jaką przywiązujecie do ekologii w ogóle. Dokąd mam iść po tylu latach? Do konkurencji?
Vil De nu have, at jeg efter alle de år skal gå andet sted hen til deres konkurrent?
Byłoby mi bardzo przykro.
Det skulle bedrøve mig overordentligt.
Ekonomiczna czy super?
Super, tak.
Super, poproszę.
Det bliver så to kroner og fireoghalvfjerds.
dwa siedemdziesiąt pięć.
Tak, så vil jeg gerne have en kvittering.
Dziękuję.
Ja, ja, naturligvis.
Poproszę rachunek. Oczywiście. Klawo jak cholera.
Ej, altså, ved du hvad? Det kan I næsten ikke være bekendt.
Jak tak można? Shell to nasza ulubiona stacja. Nie.
Ja, et stykke vej.
Musimy zatankować, tak?
Så må vi altså benzin på.
Wykołujemy jakiegoś frajera. Żaden problem. Jasne.
Det skulle ikke være noget problem, men...
Goddag.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jeg vil gerne have den her fyldt op.
Do pełna proszę.
Ja, tak. Uh, hvad skal du være super?
Lejemy super?
Hvad?
Co?
Ja.
Skal du være super?
Super?
Tak. Ja, super.
Poproszę.
Skal du også have en kvittering?
Rachunek?
Ja, tak.
Poproszę.
Ja, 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 ja.
Dag. Når, når du er færdig, så fyld lidt den op.
Jak skończysz, napełnij ten kanister.
Fyld den nu helt op.
Do pełna.
tredive kroner for det reservehjul.
Trzydzieści koron za takie koło, a to łobuz.
For mindst halvtreds hver. Sådan en fedte røv. Jeg troede, det var en bonderøv.
Frajer was wykołował?
Så taler vi ikke mere om det. Videre.
Nie mówmy już o tym.